Wiecie, dlaczego przeglądamy y, rolki i tym podobne y, cały czas rolując dalej, nawet jak nie są ciekawe wcześniej? Bo nasz mózg czeka, a może następna jest ciekawa. On jak ma lukę informacyjną, on musi ją zapełnić. I my, robiąc tą aktywną powtórkę, wytwarzamy w naszym mózgu mnóstwo luk informacyjnych.
Ale sam fakt, że przeczytamy ją jeszcze raz, to mózg mówi, a to było ważne, nie wiedziałem, więc zakoduję to poprawnie, bo to jest ważna informacja i ja nie chcę się kolejnym razem pomylić, nie chcę zawieść mojego użytkownika.
I tak naprawdę to jest schemat nauki. Warto następnego dnia,
<laughs> Jestem prawie pewny, totalnie zaskoczeni, jak wzrośnie efektywność tego kursu języka obcego, tylko przez to, że wdrożycie.
jeżeli możemy zaplanować sobie naukę, to ja bym zrobił tak, że za każdym razem powtarzam tylko ostatni fragment, a na końcu powtarzam całość, żeby też nie spowodować, że te informacje z początku będą dziesięć razy lepiej zapamiętane niż informacje z końca lub z połowy.
Mhm. Warto zrobić powtórkę przed snem. Ta informacja ostatnia przed snem też jest jakimś sygnałem dla mózgu, że to jest istotne, na koniec dnia się tym zajmujemy.
Czyli w szkole, jeżeli ja czegoś nie wiem, to pani to poprowadzi dalej. Najwyżej dostanę ocenę negatywną. Nasz mózg się nauczył, że jak nie wie, to lepiej odpuścić. Musimy tutaj przejść tą barierę i spróbować odpowiedzieć.